Witam, witam! Dzisiaj zagramy w Farma. No i to jest już bodajże piąty odcinek. Sorry za poprzedni odcinek, się pomyliłem. Na końcu mówiłem, że dzisiaj będzie czwarty, ale się pomyliłem. No bo kurde, się zamyśliłem w tej śmiesznej grze Eddie Murphy. No to dobra, no to teraz zagram w trochę luźniejszą grę Farma. Myślę, że was nie zanudzę na śmierć. Oby, tak sądzę. A więc dobra, no to zaczynamy. Nowa gra, no to zagrajmy w... Albo dobra, to dajmy, nie wiem, Farmer.pl. Co? No to nie wiem. Gówno. Albo nie. Kupa.pl. No, kupa.pl to jest normalnie super. Coś mogę zasiać, czy gówno mam? Mam coś? Nie mam, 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 nie mam, mam, nie mam, mam, nie mam. Nie mam nic, a więc wypierniczajcie. Kurde, kurde, kurde. To idę tutaj, idę sobie kupić, kurde, jakieś nasiona. Bo te dziweczki nie dały mi, kurde, żadnych. A to kupię tutaj, no to kupię jeszcze jedno to gówno. No i idziemy zasiać to gówno. Bo to gówno się, kurde, samo nie zasieje, nie? I teraz, kurde, trzeba podlać to gówno. No mówię, wiem, że mówię na wszystko gówno. No ale wszystko to jest gówno. A więc co ja na to mogę poradzić? Się zaraz zawiesie jak, kurde, jakiś komputer. Wieszę, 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 wieszę. Kurde, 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 dawaj, jej! Skończyłem. No to idziemy do następnego. Tutaj będzie chyba nasze ostatnie to. No i to jest wszystko, co kupiłem. Jutro chyba już będziemy mogli pozbierać, czy tam pojutrze. Znaczy w życiu w grze, nie w takim prawdziwym, nie? A co ja mam? Nie mam, nie mam nic, okej. No to idę się przespać. Save game. Zapisałem. To skończyłem dzień. I nowe zaczynamy. Trzeba by było podlać. Już troszeczkę rośnie, jak widać. Tutaj też podlejemy.
Niedługo będzie nasza farma normalnie, kurde, najlepsza na świecie. Kurde, wiksy się będą na niej dziać, kurde, kury będą fajtować, kurde, kury będziemy obstawiać, kto, kurde, tu kogo kura wygra, kurde, i będzie fight one, fight two, fight three, no i przegrasz. Yo, yo, yo. Fight one. Ja nie mogę, to podlewanie jest naprawdę zrypane. I jara mnie, kurde, żeby nie podlewać, ale jak nie poleję, to kurde też nie wyrosną. To podlałem przed chwilą. Tego jeszcze nie. No jak to podleję, no to idę spać. I na następny dzień już powinno być. Tak myślę. Fajnie było. Today, a day. No już są, już są. Tutaj jeszcze nie, ale tutaj, tutaj tak. To pozbieram. Jeszcze nie? No to jeszcze raz podleję, no i jeszcze jeden dzień i będą. Ej, tutaj glizdy mi chodzą po niektórych, ale nie mam właśnie takiego. Zaraz pokażę, co jest potrzebne, żeby nie chodziły glizdy. Takie coś, właśnie taki spray, ale nie mam go teraz. Na dzisiejszą chwilę, bo akurat nie mam kasy, nie? Kupiłem sobie nasionka za to wszystko. Co bardzo mądre było, bo właśnie trzeba nasionka kupywać, nie? Żeby coś zasadzić. No to teraz end day. Jej, wyrosły nam dziweczki. O, 50 dolarów, ale dużo, bo kurde się zesram od tego. Ale mi pasuje. <laughs> Yo, jome, jome, jome. Już mam 400, 450 i 500. 600 z tego będzie, tak? 600. Okej. Czy mi tam wszystko pasuje? Jak najwięcej kasy, żeby mieć. Im więcej kasy, tym lepiej. Tak sądzę przynajmniej, bo jak masz za mało kasy, to przecież nic nie kupisz, nie? I przy okazji, nie wiem, czy się już skapnęliście, ale wszystkie moje filmy trwają, od trzeba wykosić, około 10 minut, mniej niż 10 minut, nie? Najczęściej. No to ja tak właśnie będę robił około 10-15 minut. Nie powyżej 15, bo nie chce mi się po prostu. Czy mógłbym zrobić, a wtedy musiał aktywować moje konto na YouTubie, żeby mieć jakieś tam uprawnienia do wrzucania filmów powyżej 15 minut.
Ale w ogóle bardzo bym się cieszył, jakby to, co ja teraz robię, coś w ogóle ktoś oglądał. Bardzo bym się ucieszył. Mam nadzieję, że komuś to się spodoba jednak i ktoś to będzie oglądał. Bo inaczej to moja praca była na marne. Nie mam 900? Mam. To damy to. No, kukurydzę. <laughs> Kasy nie mam. 1000 aż kosztuje kura, na serio. Tak drogo. To naprawdę ja mogę dostać kurę za darmo. No, mój wujek ma kury na wsi. Ja nie mieszkam na wsi, tylko w mieście, ale mój wujek ma kury. Na wsi mieszka i ma kury, no i to on mi może za darmo dać. A on je też dostał za darmo. Znaczy właściwie to zapłacił za dwie kury. Jedną taką dziewczynkę i takiego chłopaczka. No i jajeczko zniosła kobitka. No i kurde, zrobiło się parę piskląt. No i wtedy to tak się rozwinęło. To on właściwie tak dużo to nie zapłacił, nie? Nie mam już! Nie ej, mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Nic nie mam, głupio. Okej, a mnie to jara, żeby tutaj coś zasiać, sorry. Naprawdę, czasami kurde w tym polskim to takie błędy się robią, że kurde się zesrać można, jak jednak czasami nagram to coś, jakieś gry, no to i za chwilę to oglądam, no to kurde czasami się łapię za głowę, jakie ja kurde błędy robię w polskim, normalnie. Co prawda ma się 15 lat, nie, no ale jednak jeszcze kurde czasami się myli. Okej, idę spać. O, zgniło mi, what the fuck. Dlaczego? Kurna. No to podleję to jeszcze. Kukurydza jest naprawdę głupia, kurde, to rośnie chyba z 10 dni, naprawdę. Nie wiem, dlaczego to wybrałem. A kurde, chyba mi się nudziło. Ja nie mogę. Znaczy nie nudziło się, no ale chodzi o to, że kurde, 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 wybrałem to, bo kurde, kurde, bo jestem głupi. Nie bierzcie tego dosłownie.
No i teraz idę spać. A ciekawe, co się stanie, jak prześpię 2 dni. Może spróbuję. Jest! Pada! To jeszcze jeden dzień mogę iść spać. I teraz wyrośnie już troszeczkę. Tak, no. Powoli, powoli, ale rośnie już. No i to też podleję. Polane. Czekaj, to podlałem. To nie. No tak myślałem, że nie podlałem tego. <clears throat> To też podlane. No to idę spać. I kupię teraz kury. Na pewno na 150% kupię kury teraz. Jak to już sprzedam, to kupię kury i kurde, i będę miał kury i będę się jarał i będę, kurde, pójdę do Zenka i powiem: Zeno, jak mam kury, jau, jau, jau. Tak przy okazji, ja mieszkam we Wrocławiu. A teraz jest już 15. Nie w grze, w prawdziwym. Okej, okej, ja chcę już zbierać tą kukurydzę, ja nie mogę. Prześpię jeszcze jeden dzień. Chcę widzieć, kurde, kukurydzę. Ja nie mogę. Dajcie mi tą kukurydzę, ja chcę żreć kukurydzę. O, kukurydza, kukurydza. Nie wiem, czy ktoś z was jadł kiedyś kukurydzę. A ja jem normalnie chyba co każdą sobotę? No. My mamy taką jakby tradycję, że jemy, znaczy nie, że jesteśmy kurde jakimiś czanuchami, którzy mają kurde jakieś porypane tradycje. Ale nie, po prostu jemy takie coś, no to... Moja mama zawsze robi je taką gotowaną, fajną z solą. Ostatnio podrożała. A latem jak już wyrosną mojego wujka na farmie, on tam też hoduje właśnie kukurydzę, to często też tam zrywamy i później kokujemy.
Idziemy spać. No jej, wyrosłaś prawie, jeszcze troszeczkę. Teraz prześpię się 2 dni za sobą. I może mi się wtedy uda to wyhodować jakoś. Pięknie! Ładnie idzie. Nie, jeszcze się nie da zbierać, a więc polewamy. Mam nadzieję, że bardzo szybko to będzie jakoś, żeby wyrosły. Jeszcze jeden dzień się prześpię. Co mi tam? Żona mnie do pracy nie budzi. <laughs> Ta gra naprawdę jest fajna. I nią w ogóle możesz bardzo długo grać. A ja tam zrobię tak z 14 minut. Stoper mam włączony. Koło mnie leży. I już jest 12 minut i 50 sekund około. A więc za chwilę będziemy musieli kończyć, a więc się spieszę, żeby wam pokazać te kury, jak to wygląda z tymi kurami, ten patent. I idziemy spać. Fajnie było, jakby padało może. A nie, kurde, jakoś głupio, że nie pada, to... Jak nie pada, to jest do dupy. Szybko, kurde, nie mam czasu. Chcę moim ziomkom pokazać, kurde, jak kury wyglądają. Yo, yo. To zaraz tak nie gadam, ale troszeczkę się skupiam na tym podlewaniu, żeby to jak najszybciej zrobić, bo kurczę, chcę, żeby wyrosły te kukurydze szybko i będę mógł sobie kupić ten kury. Już 13 minut i 50 sekund minęło. A więc za chwilę będziemy musieli kończyć, to ja tego nie będę podlewał więcej. To tutaj. Jeszcze teraz się prześpię. No i podleję. Chyba nie pokażę wam kur już. To bardzo szkoda. Jej, może jeszcze zdążę zebrać w te 20 sekund. A nie, już nie. Ha, no to jak chcecie, to możecie sami zagrać. Se kury kupić, na przykład tutaj macie kury. Ja mam tylko 10, a więc dobra. Do widzenia, bye bye. Ale to był czwarty odcinek, a więc widzimy się w piątym? Chyba tak. Do widzenia, bye bye.